Kryminologia dostarcza interdyscyplinarnej wiedzy z zakresu przestępczości oraz zjawisk patologicznych. Jej uwaga skupia się na sprawcy przestępstwa, jego otoczeniu oraz warunkach, w jakich popełnia on to przestępstwo. Student otrzymuje w rezultacie bardzo szeroki i wszechstronny zasób wiedzy. Kierunek ten godzi pasję, a wręcz często marzenia z zdobywaniem wiedzy i kwalifikacji. Stąd tak jego pozytywny odbiór wśród studentów. Dlaczego Instytut Prawa i Ekonomii? Fundamentem Instytutu jest kadra wykładowców o bardzo bogatym doświadczeniu teoretycznym i praktycznym. Owocem ich pracy oraz badań naukowych są setki opracowań, w tym opracowań kryminologicznych. Instytut współpracuje z jednostkami zewnętrznymi, w tym z instytucjami ochrony prawa oraz firmami prywatnymi, a współpraca ta ciągle się rozszerza, między innymi w zakresie praktyk studenckich. Wybierając studia w Instytucie Prawa i Ekonomii, staniesz się częścią bardzo ambitnej i kreatywnej społeczności akademickiej. Wspólnie uczestniczyć będziemy w rozprawach sądowych, w warsztatach i wykładach otwartych. W toku studiów będziesz realizować m.in. takie przedmioty jak prawo karne, gdzie dowiesz się, jakie znamiona noszą określone przestępstwa oraz jakie kary za nie grożą, historię przestępczości, gdzie poznasz sylwetki seryjnych morderców, czy psychopatologię, gdzie dowiesz się, czym są zaburzenia osobowości. Wśród innych niezwykle interesujących przedmiotów będziesz studiował podstawy kryminalistyki, psychologię zeznań, usługi detektywistyczne czy podstawy medycyny sądowej. Docelowym miejscem pracy dla absolwenta kierunku kryminologia są instytucje ochrony prawa, w szczególności sądy, policja, prokuratura, Straż Graniczna czy Służba Więzienna, ale także wiele innych inspekcji i straży. Znajdą się tutaj również prywatny sektor ochrony oraz usług detektywistycznych oraz wiele organizacji działających na rzecz zwalczania zjawisk patologicznych. Jeśli chcesz spełniać swoje marzenia, a przy tym budować sylwetkę absolwenta profesjonalisty, wybierz kryminologię na Uniwersytecie Kazimierza Wielkiego w Bydgoszczy.